Rozdział dwunasty. Namaszczenie w Betanii. Sześć dni przed świętem Paschy Jezus przyszedł do Betanii, gdzie przebywał Łazarz, którego wskrzesił z martwych. Tam urządzono dla niego przyjęcie, podczas którego Marta usługiwała. Natomiast Łazarz był jednym z tych, którzy siedzieli z nim przy stole. Maria zaś wzięła funt pachnącego i drogiego olejku nardowego. Namaściła nim stopy Jezusa, po czym wytarła je własnymi włosami, a woń olejku napełniła cały dom. Wtedy odezwał się Judasz Iskariota, jeden z jego uczniów, ten, który miał go wydać.
Dlaczego nie sprzedano tego olejku za trzysta denarów, a pieniędzy nie rozdano ubogim?
Powiedział to jednak nie dlatego, że zależało mu na ubogich, lecz dlatego, że był złodziejem. Mając bowiem sakiewkę, zabierał wkładane do niej datki. Jezus więc rzekł do niego.
Zostaw ją w spokoju. Ona przechowała go na dzień mojego pogrzebu. Ubogich bowiem stale będziecie mieć u siebie, mnie natomiast nie będziecie mieć zawsze.
Spisek przeciwko Łazarzowi. Wielki tłum Żydów dowiedział się, że Jezus tam przebywa. Żydzi przyszli jednak nie tylko ze względu na Jezusa, lecz także, aby zobaczyć Łazarza, którego wskrzesił z martwych. Stąd wyżsi kapłani postanowili zabić również Łazarza, ponieważ wielu Żydów nawracało się z jego powodu i wierzyło w Jezusa. Uroczysty wjazd do Jerozolimy. Następnego dnia wielki tłum, który przybył na święto, dowiedział się, że Jezus zbliża się do Jerozolimy. Ludzie ci zerwali więc gałązki palmowe i wybiegli mu na spotkanie, wołając.
Hosanna, chwała temu, który przychodzi w imię Pana.
Oraz
Król Izraela.
Jezus zaś znalazł osiołka i wsiadł na niego, zgodnie z tym, co zapisano.
Nie bój się, Syjonie. Oto przybywa twój król, siedząc na źrebięciu oślicy.
Uczniowie nie zrozumieli tego od razu, ale gdy Jezus został uwielbiony, wówczas przypomnieli sobie, że to zostało o nim napisane i że tak mu uczyniono.
Również ludzie, którzy byli wraz z nim, gdy wywołał Łazarza z grobu i wskrzesił go z martwych, dawali o nim świadectwo. Dlatego wielki tłum wybiegł mu naprzeciw, ponieważ usłyszano o dokonanym przez niego znaku. Faryzeusze zaś mówili między sobą:
Zobaczcie, nic nie zyskujecie. Oto świat poszedł za nim.
Zapowiedź uwielbienia Jezusa. Wśród tych, którzy przybyli na święto, aby oddać cześć Bogu, byli także Grecy. Przyszli oni do Filipa pochodzącego z Betsaidy w Galilei i poprosili.
Panie, pragniemy zobaczyć Jezusa.
Filip powiedział o tym Andrzejowi, a następnie obaj przekazali to Jezusowi. Jezus zaś im odrzekł.
Nadeszła już godzina, aby Syn Człowieczy doznał chwały. Uroczyście zapewniam was, jeśli ziarno pszenicy wrzucone w ziemię nie obumrze, pozostanie tam samo. Jeśli zaś obumrze, przynosi obfity plon. Ten, kto kocha swoje życie, traci je. Ten zaś, kto nie przecenia swojego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Jeśli ktoś mi służy, niech idzie za mną. A gdzie ja jestem, tam będzie też mój sługa. Jeśli ktoś mi służy, Ojciec okaże mu cześć. Teraz jestem głęboko wstrząśnięty. I cóż mam powiedzieć? Ojcze, ocal mnie od tej godziny. Przecież przyszedłem z tego powodu, dla tej godziny. Ojcze, uwielbij swoje imię.
Wtedy zabrzmiał głos z nieba.
Już uwielbiłem i jeszcze uwielbię.
Ludzie, którzy tam stali i usłyszeli ów dźwięk, mówili.
Zagrzmiało.
Inni jednak twierdzili.
Anioł przemówił do niego.
Jezus więc wyjaśnił.
Głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, lecz ze względu na was. Teraz dokonuje się sąd nad tym światem. Teraz zostanie usunięty władca tego świata. Ja natomiast, gdy zostanę wywyższony nad ziemię, pociągnę wszystkich ku sobie.
Powiedział to, aby zaznaczyć, w jaki sposób miał umrzeć. Zgromadzony tłum zaczął go jednak pytać.
Z prawa dowiedzieliśmy się, że Chrystus trwa przez wieki. Jak więc możesz twierdzić, że jest konieczne wywyższenie Syna Człowieczego? Kto jest tym Synem Człowieczym?
Jezus odparł im.
Jeszcze krótki czas światłość będzie wśród was. Chodźcie więc, dopóki macie światłość, aby nie ogarnęła was ciemność. Ten bowiem, kto porusza się w ciemności, nie wie, dokąd zmierza.
Dopóki jest jeszcze światłość, ufajcie jej, abyście się stali synami światłości.
Po tych słowach Jezus oddalił się i ukrył przed słuchaczami. Brak wiary ze strony ludzi. Mimo że Jezus dokonał tak wielkich znaków wobec nich, nie wierzono mu, aby spełniły się słowa, które wypowiedział prorok Izajasz.
Panie, kto uwierzył w to, co usłyszeliśmy i komu objawiło się ramię Pana?
Nie mogli uwierzyć, dlatego że Izajasz powiedział jeszcze:
Sprawił, że ich oczy stały się ociemniałe, a ich serce uczynił kamiennym, aby nie widzieli oczyma i niczego nie rozumieli w swoim wnętrzu oraz się nie nawrócili, abym ich nie uzdrowił.
Izajasz wypowiedział te słowa, ponieważ miał widzenie Jego chwały i o nim prorokował. Mimo to wielu przywódców uwierzyło w Jezusa, lecz nie przyznawali się do tego ze względu na faryzeuszów, aby uniknąć wykluczenia ze wspólnoty synagogalnej. Bardziej bowiem cenili sobie uznanie w oczach ludzi niż Boga.
Sąd nad niewiarą ludzi. Jezus natomiast wołał z mocą.
Kto wierzy we mnie, wierzy nie tylko we mnie, lecz w tego, który mnie posłał. I kto mnie widzi, widzi również tego, który mnie posłał. Ja przyszedłem na świat jako światłość, aby ten, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. Tego zaś, kto usłyszy moje słowa, lecz ich nie przestrzega, nie ja osądzam. Nie przybyłem bowiem, aby dokonać sądu nad światem, lecz żeby świat zbawić. Kto mnie odrzuca i nie przyjmuje moich słów, ten już ma swego sędziego. Słowo, które powiedziałem, będzie jego sędzią w dniu ostatecznym. Nie przemawiałem bowiem sam od siebie, ponieważ Ojciec, który mnie posłał, polecił mi, co mam mówić i czego mam uczyć. A wiem, że Jego polecenie jest życiem wiecznym. Stąd też ja głoszę tak, jak mi nakazał Ojciec. Właśnie tak uczę.